Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dla kolegi naszego serdecznego Krystiana przygotowujemy Maserati. Z najważniejszych rzeczy, które będziemy robić w tym samochodzie, to folia. Została wybrana folia 937M. Jest to folia węglowy metalik. To jest taka folia satynowa. Wszystkie elementy chromowane zostaną tutaj zrobione na czarny połysk, też również poprzez folię. Znaczki chromowane wlatują w czarny połysk. Jeżeli chodzi o koła, koło wypychamy dystansem, zawieszenie obniżamy na sprężynach HR. Dodatkowo klamki, tak jak mówiłem, wszystkie elementy, które są teraz tutaj w chromie, pójdą na czarno. Boczne dokładki listwy, które również zostały zamówione razem z pakietem spoilera przedniego, spoilera tylnego na klapę, ale również dyfuzora. Dyfuzor będzie zupełnie inny, takiego dyfuzora w tym aucie jeszcze nie było, nie widziałem na żadnym Ghibli, także jest to część ściągana póki co z Ameryki, która do nas płynie. Tylne koło wypychamy do zewnątrz, sprężynki obniżające, standardowy zabieg. Tak jak powiedziałem wcześniej, lotka na klapę bagażnika również tutaj wleci. Tak jak samo wspomniałem o dyfuzorze, ale nie wspominałem o wydechu. To, czy będzie wydech, koniec końców okaże się tak naprawdę w trakcie, jak nam się zepnie budżetowo, ale jeżeli wleci, to wleci wydech aktywny od sekcji środkowej. Ten egzemplarz jest naprawdę fajnie wyposażony już w serii, jest to wersja S GranSport. Mamy tutaj napęd RWD 430 koni, silnik zbudowany na bazie Ferrari Californii. Za nami fotele kubełkowe, w mało którym Maserati możemy to spotkać, karbony w oryginale, także generalnie auto, które i tak jest seryjne, jest bardzo fajne. Mamy chociażby tutaj jeszcze też zamszową podsufitkę, więc wszystko bardzo ładnie się komponuje i w środku myślę, że ten Ambilight, ten Starroof system nada nam takiego fajnego charakteru, doda nam światło zewnętrzne, które też będzie umilał pobyt w tym samochodzie. Dzisiaj mamy dzień drugi pracy nad Maserati. Wczoraj nie udało nam się zrzucić podsufitówki, robimy to dzisiaj. Kuba działa z podsufitką, ja będę działał z boczkami, bo będziemy również montować Ambilighta. Na przebitkach pewnie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Postaramy się mniej więcej poopowiadać takie proste rzeczy z zakresu prac. Wstępnie popodłączaliśmy sobie te moduły, które przyszły. Próbujemy je rozgryźć i zaraz będziemy zdejmować boczki w samochodzie, żeby zrobić na to wszystko miejsce. Jeszcze zobaczymy, czy uda nam się włożyć te No, te od głośników, bo głośnik w Maserati jest w kształcie prostokątu, a one są okrągłe, więc może to słabo wyglądać, ale podświetlenie klamek, podświetlenie nóg, podświetlenie to główne na kokpicie, no to wszystko to na pewno będzie. Zobaczymy, co z głośnikiem.
A tu ją zginamy na trochę i wyciągamy i prostujemy.
Jak uważasz? To ty jesteś majstrem, to jest na ciebie odpowiedzialny. <laughs>
Co ćwiczy?
Idę siedzenie wstawić.
Montujesz siedzenie?
Ja.
On obsłuży taką elektrykę?
Kurwa, jak nie. Włoskie auto.
Podnieś tą podsufitkę, ja zmontuję siedzenie.
Wejdzie?
Genialne. Dwa podłokietniki będzie miał.
Wygodnie jak w busie.
No. No dobra, dawaj.
Kolejny dzień. Jak widzicie, efekt prac poza kamerami już troszkę ruszyło do przodu. Sufit mamy już zamontowany. Widzieliście wyjęcie tej podsufitki? Czy nie widzieli? Nie było się wtedy? Nie mamy samego nagrania, jak wyciągaliśmy tą podsufitkę, ale zdecydowaliśmy się na wymontowanie kierownicy. Cały panel środkowy poszedł wek. No i daliśmy radę wyjąć przez drzwi po wyjęciu tych drzwi. Także podsufitka nam elegancko wyszła. Światłowody są już umieszczone, sufit jest na miejscu. Kończymy tak naprawdę robić drzwi. Podłączyliśmy do zasilania elementy punktów świecących i światłowodu. I zobaczcie, jak to świeci teraz w trakcie dnia przy sztucznym świetle i jak będzie świeciło przy wyłączonym. Także ten Ambilight, który nam tutaj idzie, jest zsynchronizowany z tymi punktami świecenia na schowku, pod klamką i w głośniku. Wiadomo, że ten Ambilight idzie sobie płynnie, więc pod klamką zmienia się ten kolor troszkę wolniej, ale mimo wszystko jest to wszystko zsynchronizowane i wygląda według mnie bardzo w porządku. Tak to się prezentuje od strony wewnętrznej. Oświetlenie głośnika, oświetlenie klamki, tutaj idzie, było wwiercone. Kabelek nam idzie prosto do submodułu. Listwa, która jest pod tą listwą ozdobną, mamy tutaj przeprowadzony kabel, który idzie sobie znowu do modułu. No i czwarty, który jest oczywiście w schowku. Tutaj mamy wyprowadzone z tego modułu kontrolnego zasilanie, które będzie podłączone do samochodu. No i tak generalnie to wygląda. Póki co jest jeszcze to taka wersja troszkę robocza, ale wszystko będzie ładnie schowane, tak jak w oryginale.
Wróciliśmy w miejsce, gdzie zaczęliśmy odcinek, jesteśmy u Sławka. Mamy auto przygotowywane do oklejania, także auto będzie myte. Zostaną ściągnięte zderzaki przód, tył. Najpierw prawdopodobnie będzie też oklejona maska, sufit plus tylna klapa. No i zobaczcie, jak prezentuje się środek. Wyszło to bardzo dobrze, został poprowadzony oddzielny system zasilania, także ambiente jest podpięte albo razem ze światłami, albo z guzika sterowane. Poprzez oddzielny system zasilania można go włączyć i wyłączyć. Tak samo tryby świecenia można ustawiać albo z aplikacji, albo z poziomu guzika. Ja tak naprawdę nie będę potrzebny aż do momentu, kiedy to auto nie zostanie oklejone w całości, także Max będzie przyjeżdżał, kontrolował, nagrywał. No a ze mną widzicie się dopiero przy odbiorze. Przenosimy się w czasie do momentu odbioru samochodu z folii. Mogliście zobaczyć pracę Sławka na przebitkach, to w jaki sposób auto zostało robione. I efekt finalny również na przebitkach zobaczyliście, także możecie sami ocenić, jak wyszło. Według mnie jest petarda. Przede wszystkim folia to, co nam dodała, to widać wszystkie przetłoczenia na samochodzie, szczególnie na tej tylnej linii samochodu od drzwi. Na czarnym lakierze w zwykłym połysku tego widać nie było, teraz fajnie dodało nam to charakteru. Także znowu przenosimy się do kolejnego miejsca. Nasz następny punkt destynacji to hamownia. Witam. Kolejny dzień rano dzisiaj jest. Maserati przypinamy pasami i będziemy weryfikować, jaką moc ma w serii Ghibli i na ile jesteśmy w stanie ją podciągnąć. Aha, mówić. Seria pomierzona 364 konie. Czy dobrze, czy źle? No można sobie odpowiedzieć samemu, jeżeli 430 to jest seria. Jestem na hamowni.
No.
Popsiki wgrywamy, nie?
Co mówisz?
Popsiki wgrywamy.
Że co? Jeszcze raz.
Popsy. Purt, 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 purt.
No. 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 Co to są popsy?
No, że pierdzi ci z wydechu.
Tak, tak, fajne.
No.
730 Newta, człowiek. 524 wydmuchała seria. Mamy przyrost Newta o prawie 200. Seria powinna wydmuchać w teorii 430 koni, z tym, że to jest mierzone zawsze na silniku. 380 generalnie powinna wydmuchać na kołach. Wydmuchała 364, więc gdzieś tam w granicach rozsądku ta moc została wydmuchana w serii, ale teraz na kołach 469,9. Słuchajcie, przyszedł czas na podsumowanie wszystkich prac związanych z Maserati, bo tak naprawdę zbliżamy się do jego wydania, które odbędzie się jutro. Nie jest to wydanie ostateczne z racji na to, że chociażby dokładki, które na początku chcieliśmy dać na ten samochód, finalnie odeszły na boczny plan z racji na to, że niekoniecznie pasowały do tego nadwozia. Producent zapewniał w tych dokładach, że wszystko będzie plug and play i wcale tak nie było. Zdecydowaliśmy się na Maxtona, na którego czekamy, ale nie chcemy już dłużej przedłużać tego całego procesu wydania samochodu, więc jutro Krystian odbierze auto w takim wydaniu, jakie teraz możecie zobaczyć. Od hamowni niewiele się zmieniło, bo zmienił się jedynie dystans, są nowe tarcze przód, tył, pomalowaliśmy, zabezpieczyliśmy piasty, no takie pierdoły, ale żeby auto użytkowało się przyjemnie. Dzięki temu dystansowi fajnie wypchnęło nam się koło, jest zlicowane z błotnikiem, także ta objętość koła wygląda znacznie lepiej. No i co, jutro, dla Was chwila, dla nas jutro. Zobaczycie po pierwsze reakcję na sam samochód wizualną, ale też na przyspieszenie, bo Krystian jechał tym samochodem już raz w zupełnej serii, a uwierzcie mi, jest bardzo duża różnica, więc jestem ciekaw, jak zareaguje na przyspieszenie po modyfikacjach. Słuchajcie, nadszedł ten dzień, podjeżdżamy po chłopaków na dworzec i z dworca bezpośrednio idziemy na Kociewską, gdzie będzie reakcja Krystiana na samochód, na jego wymarzone Maserati. My to marzenie spełniliśmy i zobaczycie, czy Krystianowi się to spodoba. Myślę, że możesz się już obrócić, nie?
Ja pierdolę! Kurwa! Chuj, to jest dobrze spasowane ogólnie.
Teraz tak, masz tutaj taki przycisk magiczny, nie?
No.
Który włącza ci ambilighty i gwiezdny sufit.
O kurwa.
I gwiezdny będziesz sterował z aplikacji i tym ambilightem zobaczycie tam, jaka to jest aplikacja, nie?
Zajebiste. Ej, mocny jest ten sufit, chuj, patrz Pablo to.
Dobrze, co? Kurwa. Wszyscy sąsiady, kurwa, moje to zwariują już do reszty, człowieku. No i kurwa, i tu się jedzie jak szef, nie? Kurwa, ja tak lekko ogólnie docisnąłem ten pedał, a to ja już czuję, jaką to ma moc. Ogólnie to jest pojebane, stary, nie?
Już, spokojnie. W lewo będziemy jechać?
W lewo?
Jo.
Dobra, no ogólnie to ten. Odebrałem swój samochód, jest kurwa dobrze w chuj, nie? Polecam wszystkim BeePower. Jak widać, nie? Zajebista robota, proszę spojrzeć na to.
Maserati chce mieć ją, Maserati chce mieć ją. Ona chciała tworzyć team, ale to nie byle kto.